Cześć, witajcie! W tym odcinku pokażę Wam, gdzie pojechałam w te wakacje i życzę miłego oglądania. Na początku pojechaliśmy do Częstochowy. A tutaj widzicie widok z, z Jasnej Góry, bo akurat z tej strony były pawie. Tutaj widzicie zegary słoneczne. W tym samym dniu zjadłam rosół, był bardzo dobry. Następnie jechaliśmy do, do Leśniowa. Jechaliśmy szlakiem Orlich Gniazd i byliśmy obok zamku w Olsztynie. Nasz kolejny cel to Leśniów. Tam pojechaliśmy do sanktuarium Matki Bożej Leśniowskiej. Spotkaliśmy też kotka, który był bardzo podobny do naszego Filemona. Bardzo się łasił i był prawie identyczny. Następnego dnia byliśmy na przepysznym śniadaniu. Nasz nocleg znajdował się tuż przed samym sanktuarium Matki Bożej Patronki Rodzin. Następnego dnia byliśmy na basenie. No i w drodze z Leśniowa do Ogrodzieńca poszliśmy na zamek Mirów, z którego przeszliśmy do zamku w Bobolicach.
Gdy przyjechaliśmy już do Ogrodzieńca, wchodziliśmy na zamek. Jedziemy do Chęcin w okolicach Bolmina, rodzinnej miejscowości mojego pradziadka. I kolejny zamek, teraz w Chęcinach. W nim pojawiła się Biała Dama codziennie w wakacje. W nocy. A Filomen był w tym czasie u mojej cioci i odpoczywał. Cześć, witajcie! Jesteśmy w Siedlcach. Tutaj, jak widzicie, mam właśnie taki, yy, taki balkon. Tylko nie można do niego wejść niestety. Widzicie, tak byśmy mieli taki długi. Ale chyba tam jest jeszcze kolejny pokój jakoś.
Więc nagrywa. Piękna taka brama tam jest, jest.
Pozdrawiam wszystkich moich widzów z Warszawy. Zobaczcie, to jest niebieskie drzewo. Już weszliśmy do tej bramy, w której mam mieszkać w mieszkaniu. I właśnie klucze do tego mieszkania były w takiej skrytce. Już jesteśmy w tym mieszkaniu. Jest bardzo duże.
Jesteśmy w Toruniu. Właśnie tutaj mamy widok w tym mieszkaniu na kościół i w ogóle to jest bardzo blisko centrum. A tą czapkę kupiłam w Warszawie. Byłam w Muzeum Żywego Piernika i dekorowałam pierniki. Następnie pojechaliśmy do Giedrzwałdu, czyli miejsca, w którym objawiła się Matka Boża. Jedziemy dalej, do Pucka. Tutaj jest nasz widok po wyjściu z mieszkania, w którym mieszkaliśmy przez tydzień i był bardzo ładny. Było to takie jakby wzgórze i było tam zejście na brzeg. Jesteśmy we Władysławowie, zrobiliśmy sobie dzisiaj taką wycieczkę i jesteśmy tutaj. Byliśmy w jednej kawiarni, w której dawali bardzo duże gałki. A to moje bransoletki. Później wracałam autokarem i pociągiem. Kolonia bardzo mi się podobała. Do zobaczenia w następnym odcinku. Możecie napisać w komentarzach, gdzie wy byliście na swoich wakacjach. Pa, pa!